Małżeństwo naukowców z Krasnojarska. Tutaj jutro wieczorem chcę wrócić, żeby skończyć badania, więc nie zostaję tu, choć tutejszy inspektor mówi, żebym z nim został. Będzie ciekawie. No, zasugerował, że wyjazd też będzie interesujący i że dla widoków lepiej mi jechać. Bo jutro wieczorem to będziemy z powrotem, więc taka mała wycieczka i mamy iść w tajgę. Prawdopodobnie w jedną stronę łódkami popłyniemy, wrócimy przez tajgę. Zjedliśmy obiad i zaraz w dalszą drogę się udajemy już w pięciu. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, bo dosyć wieje. Przed chwilą, jak płynęliśmy, widzieliśmy nad rzeką Marala. Jest podobnie jak u nas, żeby widzieć dużo zwierzyny, trzeba płynąć rano. No, my płyniemy po południu. Jewgenia, jak była na patrolu z policją i strażą rybacką, sfilmowała niedźwiedzia i niedźwiedzicę z młodymi i łosia. Moja ręka w tropie niedźwiedzia. Zobaczcie, jaki wielgachny ślad łapy. Tylniej, przednia trochę mniejsza od misia. Tu jego pazury.
Nad rzeką obok śladów niedźwiedzia drugi wielki trop. W zasadzie szpile tu są od łosia. Ten szedł w przeciwnym kierunku. Tu broń. Gdyby jakiemuś misiowi przyszło coś głupiego do głowy. Jak jechaliśmy, łajka dwa razy zaczęła szczekać na nadbrzeżne krzewy. Zapewne dostała wiatru i coś w krzakach wyczuła. Może łosia, może niedźwiedź. No, dzisiejszy obiad będzie olenina, no, jelenina z rena. W tajdze nie będziemy jeść tuszonki. Nasz domek, tu worek ziemniaków. Będziemy gotowali obiad.
A gdzie strugać? Tutaj?
No, tam pełno komarów.
Nie, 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 ale tutaj wazon.
A zabierzemy, bierzemy się do dzieła. Pokroimy mięso na kawałki, a potem
Gazetę.
będziemy smażyć. Wieczór przy ognisku. Jest 23. Ptaki jeszcze śpiewają, jest jasno, jak to dzień polarny. Na bagnach 20 cm pod ściółką jest już wieczna zmarzlina. Na lesie 60 cm już wieczna zmarzlina. Z panem Aleksym rozmawiałem o polowaniu. Jak jedzie na polowanie śmigłowcem, musi lecieć 200 km, potem łodzią 210. Zimą jest możliwe byś piechotą 80 km lub na buranie. Buran, jeśli droga jest na przełaj przez las, bierze litr benzyny na kilometr. Takie polowanie dość drogo wtedy wychodzi. Mówi, w tym roku na krótkie polowanie się wybierze, czyli na 2-3 tygodnie. Dla mnie się po prostu nie opłaci jechać w tajgę.
A jak byłem w muzeum, pani mówiła, że w sezonie można pojmać nawet 500 soboli. Pan Wiktor wskazał, że 500 i więcej, a no on był w stanie upolować 100, dlatego że licencja była na 100 sztuk. Jeżeli jest licencja na 100 sztuk, to więcej w skupie od was nie przyjmą. Wyznaczamy powierzchnię. Coś podobnego jak u nas powierzchnia na trzebież. Tutaj pani z Krasnojarskiego Instytutu Leśnictwa w rezerwacie tunguskim oblicza ilość posuszu i ile z niego idzie dwutlenku węgla do atmosfery.
0.
Ekwipunek ładujemy na naszą łódź i 2 godziny będziemy płynąć do rzeki Podkamiennej Tunguskiej. Mała przerwa w podróży. Widać tutaj ciepłe i zimne tropy Marala. A na końcu plaży świeże całe chmary, ślady. Jesteśmy na kordonie Czamba, czyli na chatce Czamba, tu gdzie Czamba wpada do Podkamiennej Tunguskiej, w takim ustronnym miejscu nad Podkamienną Tunguską. Jeszcze jeden widok na Podkamienną Tunguską. Tutaj inspektor, który mówi, żebym przyjechał na polowanie na niedźwiedzia z Gawry. Będzie pracował w rezerwacie do września. Potem rusza na 4-miesięczne polowanie na sobole. I nie tylko. Naukowcy zostają na kordonie granica, gdzie Czamba wpada do Podkamiennej. My w czterech. Pan Walery, który przez lata to był zawodowym myśliwym, w zasadzie dalej się tym zajmuje.
Śmiga z nami i jedziemy na kordon Malina. Tajgą 9 km, rzeką 15. Płyniemy w kierunku potężnego Jeniseju.
Ну, в конце его этот, как побили, хороший мой мужик, песни пел хороший.
Ale tylko niedaleko, bo do ujścia 1146 km dokładnie z Wanawary.
Смотрели его по нескольку раз в кино.
Ну, ладненько, полный вперед.
Jestem 100 metrów od Podkamiennej Tunguski. Tak wygląda tajga. Gąszcz jest niesamowity.
Из этих пожарников высадили.
Wcześniej jak byliśmy na patrolu, naszliśmy truchło niedźwiedzia. Nie wiadomo, czy go zabił inny, większy niedźwiedź. Były tam tropy i jedziemy postawić fotopułapki. Może coś się ciekawego nagra. Pierwsze z fotopułapek. Tak wygląda tajga po pożarze. Dotarłem na wierzchołek wzgórza, które w oddali jest widoczne z naszej izbuszki. Widać tutaj, jak szedł pożar z północy na południe. A tajga szybko się odrasta.
Na osuwiskach, tak jak tu nad Podkamienną, z lewej mojej strony, w Jakucji często znajduje się pozostałości mamutów. W Krasnojarskim kraju też. Kraj krasnojarski jest ponad trzykrotnie większy od Francji. Rozmawiałem z panem Aleksem i Walerym o niedźwiedziach. Trzeba by mieć dyktafon, żeby te wszystkie opowieści nagrać. Są rzeczy, które powiedzieli z ostatniego czasu. W nieodległych wioskach, nieodległe jak Striełka albo Bajkit, 200 km rzeką plus minus, drogą powietrzną trochę bliżej. No, w Striełce na myśliwego napadł niedźwiedź. Miał on małokalibrową broń na sobole. Znaleziono łuski, że zdążył kilka razy wystrzelić do niedźwiedzia. Niedźwiedzia nie powstrzymało. Myśliwego zabił. W Bajkicie niedźwiedź napadł na dwóch myśliwych. Jeden zginął, drugiego śmigłowcem przewieziono do szpitala i jego odratowano. Co ciekawe, to wszystko byli doświadczeni myśliwi. W Motoraju, za Motorajem inny myśliwy budował izbuszkę, taką jak w których my śpimy. I w czasie budowy napadł na niego niedźwiedź. O 17 dziennie dzwonił do żony z telefonu satelitarnego. No i jak nie zadzwonił, podjęto poszukiwania. Nie umiano go znaleźć. W końcu po jakimś czasie dosłownie kilka kostek tego myśliwego znaleziono. Inny przypadek to myśliwy spał w izbusce. Niedźwiedź przez okno łapą rozbił szybę, myśliwego chwycił i wytargał przez okno. No, że nie przeżył myśliwy, nie muszę mówić. Inny był przypadek, też sprzed kilku lat była susza, nie było jagód, szyszek i w Bajkicie zaczął grasować niedźwiedź. Jedną osobę zabił w lesie, inna pętlę postawiła na jakiegoś zwierza. No inna to był myśliwy.
I jak szedł sprawdzić pułapkę, napadł na niego niedźwiedź. Nożem zdążył kilka ciosów w szyję miśkowi zadać. Niedźwiedź dosłownie łapą oderwał mu głowę. Trzy osoby ten niedźwiedź zabił. Także z niedźwiedziami tutaj w ogóle nie ma żartów. Do 400 kilogramów niedźwiedzie tutaj dochodzą. Trop niedźwiedzia. W zasadzie kilka tropów, bo jest ich tu więcej. Z wzgórza, gdzie jestem, schodzą na dół w kierunku Podkamiennej Tunguskiej. Ostatni wieczór w rezerwacie tunguskim. Jestem na wzgórzu poniżej Czamba. Wpada do Podkamiennej Tunguskiej. Wczoraj naukowcy z Instytutu Leśnictwa z Krasnojarska, z którymi tutaj razem mieszkamy w Izbuszce, jak wracali ze swoich badań, po drugiej stronie Czamby obserwowali niedźwiedzia, który się tutaj kręcił. On dosyć często tu jest spotykany po drugiej stronie Czamby, na tym brzegu albo na drugim Podkamiennej Tunguskiej. Jest 23. Obserwuję dwa brzegi. Misiaka dalej nie widać. Myśliwi mi powiedzieli, że w okolicach Striełki, no na po rzece 200 km, tak można już spotkać kamiennego głuszca. Kapkan, czyli sidła zostawione na sobole, też raz złapał się tu borsuk. Co jest ciekawe, bo to daleko na północ. Na Cietrzewie, jak z panem Aleksiejem rozmawiałem, mówi, niechętnie poluje, koło jego izbuszki jest tokowisko. Przyjechał pewnego razu na łódce i mówi, te cietrzewie podrywały się z nóg, wzlatywały 10-15 metrów dalej i odlatywały 10-15 metrów dalej, zasiadały na ziemi. Mówi, żadna frajda do nich strzelać. Na bukowisku poluje się tu tak, że pływa się po 100 km wzdłuż rzeki. Łosie wychodzą nad rzekę i można Oddać dogodny strzał. No, strzelanie z łodzi motorowej jest zabronione. Można tu też wydzierżawić uczastek, jak mówią, no swój rejon, część lasu, gdzie się ma prawo, nabywa prawo do polowania. Trzeba jeszcze tam wykupić odstrzał. Niedźwiedź licencja 5000 rubli, łoś 3000 rubli. Jest w okolicach Wanawary tak praktykowane, że w bliższej okolicy poluje każdy, a w dalszej jest tak, że każdy ma swój uczastek, chociaż oficjalnie go nie ma i po prostu nikt nie wchodzi drugiemu w drogę. Znają swoje granice, każdy ma swoją część i tego się trzymają. Księżyc powoli wschodzi nad Podkamienną. Misia trzeci raz raczej nie będzie dane mi zobaczyć. Na główce na toku się tu praktycznie nie poluje. Raz, że w kwietniu jest śnieg i ciężko podejść, a dwa, słabe mięso. Mówią, najlepsze jest jesienią z głuszca. W ogóle nie dla trofeów się wagę przywiązuje, a do mięsa. I ponieważ warunki życia są ciężkie. Zima trwa 9 miesięcy, lato 3. Jutro wyjazd, także powoli pobyt w rezerwacie tunguskim dobiega końca.
Ну ладно, все, счастливо.
Nie są to weselne, a pogrzebowe wianki dla chłopaka, który zginął w tajdze. Jego łódź znaleziono na rzece, pies w rzece, pies w łodzi, broń w łodzi, a on zginął.